Marek Łakowski, dzień dobry Państwu. Dzisiaj gościem w sieci jest pani Urszula Wietecha. Dzień dobry Pani. Ze Szkoły Specjalnej numer dwadzieścia trzy w Częstochowie.
Dzień dobry.
To jest ta szkoła przy ulicy Legionów.
Przy Legionów pięćdziesiąt cztery.
Korczaka.
Tak, pod imieniem Janusza Korczaka.
Dokładnie. Pani Urszulo, na początku chciałem Pani zapytać, czy Pani nie uważa, że w polskim świecie powinny zniknąć szkoły specjalne? Mówię o nazwie. Bo o ile ten uczeń wychodzący z waszej szkoły, chyba jest pięć czy sześć takich szkół w Częstochowie, ma świadectwo i tam nie ma napisane, że szkoła specjalna, tak naznaczenie tej szkoły, że to jest szkoła specjalna w napisie, w pieczątkach, gdzieś tam szyldy jakieś, no odstrasza rodziców, żeby, żeby stworzyć swojemu dziecku, które ma jakieś tam dysfunkcję, jaką, jakąś tam pełną, niepełną, niepełnosprawność, po prostu żeby mogło spokojnie posłać to dziecko do szkoły i, i, i nie być napiętnowane potem, tak?
Tak, troszeczkę to słowo specjalna odstrasza rodziców i faktycznie zauważamy to gdzieś tam w swoim takim życiu szkolnym.
Mhm.
Ale to już tak myślę, że dużo się musi zmienić też w samym jakby naszym społeczeństwie, żeby tego właśnie tak nie postrzegać, żeby dawać wsparcie, żeby rodzice przestali to odczuwać, a odczuwali coś innego ze strony społeczeństwa, to wtedy
Mhm. Ale gdyby tej zmiany, gdyby ta zmiana nastąpiła, szkoła numer dwadzieścia trzy na pewno by pomogło, że rodzice inaczej by patrzyli?
na pewno pomoże. Na pewno pomoże i tak, myślę, że na pewno zmiana tutaj pomogłaby w jakimś stopniu.
No bo te osoby nazywamy, że są sprawne inaczej, prawda? To nie są osoby chore, niepełnosprawne. Ja bardzo nie lubię słowa niepełnosprawny, tylko no jeżeli już to osoba z jakąś tam niepełnosprawnością.
Tak, z jakąś dysfunkcją, która po prostu w życiu mu troszeczkę utrudnia takie normalne funkcjonowanie.
Tak.
Więc jak najbardziej, ale są to osoby z takim naprawdę dużym potencjałem, który można wykorzystać jako osoby dorosłe.
I najlepszym dowodem jest to, że od was dwóch uczniów odbywa praktyki. Podobno są przeszczęśliwi. Kto by pomyślał, że ktoś idzie do pracy, jest przeszczęśliwy.
Tak, tak. No tak, jesteśmy po pierwszym dniu. Właśnie wczoraj odbyły się praktyki wspomagane w sklepie Auchan Północ Częstochowa.
Czyli Auchan, tak? Zdecydował się, odważył się.
Tak, tak. I tu chciałabym od razu podziękować dyrektorowi panu Robertowi Paprockiemu, który właśnie wykazał się tą otwartością, życzliwością. Jakiś czas trwało załatwienie wszystkich formalności, ale wreszcie się udało. Uczniowie już wcześniej wiedzieli, że takie praktyki organizu- będziemy organizować, że chcemy dla nich zorganizować, więc już wyczekiwali i wczoraj wreszcie nastąpił ten dzień, kiedy mogli przyjść po raz pierwszy i te praktyki jakby rozpocząć. Było bardzo dużo pozytywnych wrażeń.
Jakie prace wykonują te osoby? Bo są z, z jakimś tam dysfunkcją, tak? Sprawnościową. Jak, jakie prace wykonują ci uczniowie?
Przydzielono nas do działu tekstylia i będziemy wykonywać takie proste czynności typu składanie odzieży, segregowanie, odkładanie na półkę według oczywiście określonych zasad, które opiekun nas, nasz, który będzie się nami opiekował na danym stoisku, będzie to pracownik marketu Auchan i wczoraj już tak się to odbywało. Więc są to prace w zasadzie proste, ale które po prostu każdy musi w sklepie pracując wykonywać i nasi uczniowie będą już takimi pracownikami. A potrafią, bo wiele rzeczy już nauczyli się po prostu w trakcie edukacji w szkole przysposabiającej do pracy, a teraz tylko muszą to wykorzystać już na wolnym rynku pracy w sklepie i bardzo fajnie im to wczoraj już wychodziło.
I w waszej szkole ilu jest takich uczniów, którzy już skończyli, nie wiem, dziewiętnasty, dwudziesty rok życia?
No jest to dosyć spora grupa, bo dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, nie chciałabym tutaj się pomylić.
No i u nich przyszłość się jawi, przynajmniej tak jak patrzę na Polskę, że no skończą szkołę tak i będą y, egzystować, pobierać jakieś renty i w zasadzie nigdzie do pracy nie pójdą.
No niestety jest takie duże ryzyko i tak wielu uczniów później funkcjonuje, tak, pod opieką rodziny, może jakaś, jakiś zakład mhm.
Tak kończy, można by było powiedzieć.
opieki społecznej, tak. Wiemy, że też teraz troszeczkę zaczęło się coś dziać, fundacje, stowarzyszenia jakby tworzą grupy takie dzienne dla tych uczniów, gdzie oni jeszcze po szkole, jak już skończą naszą szkołę, mogą przyjeżdżać na kilka godzin, być w grupie rówieśniczej, czymś się zajmować. Ale nie wszystkim się udaje, bo wciąż jest mało takich miejsc, więc, a jest też grupa właśnie uczniów, ja to też u nas w szkole widzę, która naprawdę mogłaby po prostu być użyteczna jako pracownicy, tak? Mogliby wykonywać pracę, a dzięki temu y, służyć społeczeństwu właśnie w ten sposób, a nie być na...
A prawo oświatowe, proszę powiedzieć, czy pomaga w jakiś sposób zorganizować takie praktyki, że, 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 że no po prostu działacie
No jest trudno, szczerze mówiąc, za, jakby zorganizowanie takich praktyk nie jest łatwe. To znaczy się szkoły branżowe jak najbardziej, tak? Oni mają to wpisane już w swój program i powiedzmy jest to normalne, że w szkołach branżowych uczniowie chodzą na praktyki. Natomiast w szkole przysposabiającej do pracy no nie jest to takie proste. Raz napotykamy na pewną barierę, jeśli chodzi o pracodawców, żeby chcieli nas na taki rynek pracy, na praktyki przyjąć, tak?
No bo on chce chyba pozyskać pracownika i wyciągnąć z niego jak najwięcej.
Nie, nie, może nawet niekoniecznie, tylko że po prostu chyba troszeczkę czasami się obawiają, że może ci uczniowie będą stwarzać jakieś problemy, może sobie nie poradzimy, może to będzie jakimś kłopotem.
Nie? Nie jest to tak?
Poza tym jeszcze cała ta procedura taka prawna nie jest tak do końca też uporządkowana, więc
No chodzi o bezpieczeństwo tego człowieka, tak też.
tak, bezpieczeństwo, więc tu jest dużo takich obaw i myślę, że to, że nam się teraz udało te praktyki zorganizować w sklepie Auchan, to Da jakby taki impuls innym do tego, żeby próbować. Poza tym przetrzemy już jakieś tutaj na rynku chociażby częstochowskim, tym szkolnym, jakieś pierwsze, powiedzmy, kroki postawimy. Przepracowaliśmy wszystko to od strony takiej formalnej, czyli od strony dokumentacji. Będziemy mieć doświadczenie, mam nadzieję, że wszystko dobrze będzie przebiegać przez okres praktyk, więc idąc do kolejnego pracodawcy mamy już co powiedzieć, że się udało, że nie było żadnych problemów, że można, że było fajnie, że, że jeszcze powiedzmy uczniowie też i, i w jakiś sposób pomagali.
Że można. Mhm.
Także myślę, że to na pewno pomoże, a nie przeszkodzi, tak? Więc
Dobrze, a, a zakłady pracy chronionej są w Częstochowie?
fajnie, że się udało.
Są przecież chyba.
Są, ale jest ich niewystarczająca ilość, tak?
Mhm.
Więc tutaj na pewno jakaś grupa uczniów, jeżeli będzie czyniła starania tutaj ze wsparciem rodziców, to w takich zakładach pracy chronionej swoje miejsce znajdzie, ale
Mhm. Ale te praktyki to rodzice szukają, to dyrekcja, to szkoła szuka, jak to wygląda?
nie, nie, nie. To akurat udało nam się dlatego, że to też nie było takie proste, a udało się dlatego, że już od właściwie trzech lat współpracujemy ze sklepem Auchan.
Mhm.
Trzy lata temu żeśmy rozpoczęli realizację takiego projektu do zdrowia poprzez zdrowe odżywianie, aktywny wypoczynek i prace społecznie użyteczne. Wygraliśmy jakby możliwość realizacji tego projektu, projektu otrzymaliśmy grant z Fundacji Auchan, który w dużym stopniu pomógł nam jakby też i w szkole doposażyć pracownię, pozyskali, mogliśmy zakupić dużo sprzętu sportowego. Tutaj chciałabym jeszcze też powiedzieć o rodzicach, którzy w naszej szkole też nas bardzo wspierają, bo jest bardzo aktywna grupa rodziców, Rada Rodziców, która też w to wszystko się włączyła i tak wspólnymi siłami, czyli Stowarzyszenie Daj mi Czas, gdzie są nauczyciele, gdzie są rodzice, dyrekcja, rodzice z Rady Rodziców, którzy organizowali mnóstwo akcji, żeby jakby zarobić ten wkład własny, który był potrzebny do realizacji projektu i tu wspólnymi siłami ta współpraca z Auchan się rozwinęła.
Tak.
Ona trwa już trzy lata. Przez te trzy lata się bardzo dużo rzeczy zadziało dobrych. Nie wiem, było może troszeczkę głośno chociażby godziny ciszy, bo włączają się również w akcję Zapal się na niebiesko.
Mhm.
I wiele, wiele tutaj mogłabym dużo <laughs> jeszcze przytoczyć tych przykładów tej współpracy. I jakby kolejnym elementem tej, elementem tej współpracy jest właśnie, właśnie są te praktyki wspomagane, bo w tym projekcie też mamy to hasło praca społecznie użyteczna i to jakby był taki też punkt wyjścia do rozmowy z panem dyrektorem, że zróbmy to, spróbujmy, tak?
Mhm.
Nie bójmy się i, i może się uda. No i
Dyrektor mówił, no nie wiem, no nie wiem, muszę się zastanowić, no nie wiem, nie.
no właśnie nie, muszę powiedzieć, że y, od samego początku było tak, tylko dajmy sobie troszkę czasu, tak?
Mhm.
Bo trzeba to przygotować, posprawdzać od strony prawnej, jak powinna wyglądać umowa.
No bo tutaj wszystkie te elementy, żeby każdy się czuł w tym dobrze, bezpiecznie, żeby nie było tych obaw już na starcie. A teraz będziemy po prostu, jak to mówią, docierać się już w trakcie samych praktyk.
Pani mówiła o bardzo ważnej kwestii szkoła i stowarzyszenie, organizacja pozarządowa.
Tak.
Organizacja pozarządowa ma duże możliwości tutaj, jeśli chodzi niż szkoła, właśnie.
O wiele większa niż szkoła. W przypadku takich właśnie chociażby realizacji tego projektu.
Bo mam na myśli tutaj Stowarzyszenie na Rzecz Osób Niepełnosprawnych, chociaż daj, daj mi czas, tak, z autyzmem i zaburzeniami pokrewnymi.
Jako szkoła nie mogliśmy. Daj mi czas, tak.
Zmieńcie Państwo tę nazwę niepełnosprawnymi. Z niepełnosprawnością, to ładniej brzmi.
Weźmiemy pod uwagę, <laughs> przemyślimy.
Proszę to wziąć pod uwagę. I, i wracam do tematu, że rzeczywiście stowarzyszenie więcej może od szkoły.
Mhm. Tak, taka jest prawda i taka jest rzeczywistość. Faktycznie jako szkoła nie moglibyśmy takiego projektu, jakby realizacji tego projektu rozpocząć. Natomiast właśnie dzięki temu, że na terenie szkoły działa stowarzyszenie, mogliśmy to spokojnie zrobić i do dzisiaj współpracujemy, stowarzyszenie, Auchan, szkoła, bo właściwie tworzymy jakby jedną wielką tutaj grupę wzajemnie działającą, więc to wszystko dzięki stowarzyszeniu, bo tak naprawdę gdybyśmy go nie mieli na terenie szkoły, to nie byłoby to możliwe.
I tak zastanawiam się, czy rynek pracy, gdzieś tam mamy chyba trzy przecinek dwa, jeśli chodzi o stopę bezrobocia tu w Częstochowie, czy to bardzo niskie bezrobocie pomaga Państwu znaleźć chociażby praktyki, bo nie oszukujmy się, ale no po prostu jest mało ludzi do pracy, tak? I, i się okazuje, że ten niepełnosprawny może w jakiś sposób, w jakiejś części wypełnić ten rynek.
Nie wiem, czy to jest jakimś takim czynnikiem, wyznacznikiem, że akurat pracodawcy bardziej się na nas otworzą, tak, na osoby niepełnosprawne, ale wydaje mi się, że no, rynek pracy cały czas się zmienia, tak?
Wyznacznikiem? Mhm. Mhm.
Ostatnio tak z tego, co ja obserwuję, to no, zaczyna brakować troszeczkę ludzi do pracy, tak, krótko mówiąc. A jakby tutaj wyjście z uczniami z naszej szkoły na rynek, pokazanie, że potrafią, że umieją, że naprawdę mogą, pomoże w jakiś sposób, tak? Ale przede wszystkim pomoże im, żeby właśnie po skończeniu szkoły nie siedzieli w domach, nie siedzieli gdzieś w jakichś ośrodkach.
To, za, to zapytam jeszcze Pani Urszulo o, o, o plany jakieś. Macie jakieś jeszcze pomysły, żeby, żeby zniszczyć ten stereotyp, że y, osoby niepełnosprawne to tylko niech siedzą w domach, niech czekają na renty, ewentualnie niech zapiszą się do jakiejś organizacji, może gdzieś wyjadą na wycieczkę od czasu do czasu, żeby zmienić, żeby ci ludzie bardziej y, byli widoczni i potrzebni przede wszystkim, bo oni chcą się czuć potrzebni, bo tak jak Pani mówi, ci chłopcy bardzo się cieszą, tak, że pracują.
Tak. Hmm.
Co by Pani zmieniła jeszcze w tych wszystkich przepisach, nie wiem, mankamentach, tych barierach, które przeszkadzają?
Nie potrafię tak jednoznacznie powiedzieć, ale myślę, że jakieś takie udogodnienia dla pracodawców, chociaż są w tej chwili, tak, że jakieś tam ulgi i tak dalej w przypadku, kiedy zatrudnia się osoby niepełnosprawne. Ale na początek może jeszcze właśnie jakieś takie udogodnienia, zachęty, żeby pracodawca chciał właśnie najpierw na te praktyki wspomagane przyjmować. Bo to też chodzi o to, żeby uczniowie, na razie uczniowie, tak, szkoły przysposabiającej do pracy, bardziej się zmotywowali jeszcze, żeby bardziej chcieli, żeby mieli tą możliwość, a przez to później, jak już zakończą szkołę, żeby nie myśleli o tym, o skończyłem szkołę i teraz będę siedział w domu, tylko właśnie, żeby mobilizowali rodziców, żeby rodzice im też, powiedzmy, pomagali i, i czynili wszystko, a rodzicom będzie łatwiej, jak z drugiej strony też spotkają się z jakimś takim, no, z chęcią, z jakimś takim pozytywnym odzewem.
Pozytywnym odzewem chociażby.
Tak.
Bardzo dziękuję Pani Urszula Wietecha ze Szkoły Specjalnej numer dwadzieścia trzy w Częstochowie.
Dziękuję bardzo.
Była gościem w sieci. Dziękuję bardzo.
Dziękuję ślicznie.